Dzień dobry YouTube. Witamy się na treningu nóg. Ja czekam dzisiaj na Wasze pytania. To nagram materiał Q&A, bo kilka osób już powiedziało, żeby się przydało, więc postaram się zebrać jak najwięcej ciekawych pytań i na nie odpowiedzieć w jakimś tam kolejnym materiale, więc piszcie koniecznie. Tymczasem ja już robię kolejną serię przysiadów. Mam nadzieję, że Wy też się nie opierdzielacie, że kolejny trening w zeszłym tygodniu poleciał i w tym tygodniu też ten tydzień też się fajnie dla Was zaczął. Poniedziałek koniecznie trening musi być. Zresztą widzę, że najwięcej ludzi chyba w poniedziałek przychodzi na siłkę. Mam takie swoje osobiste odczucia, że przychodzą przez nasiłkę po to, żeby wiecie, to co się w sobotę zjadło i wypiło i w niedzielę, to teraz szybciutko spalić. I tak sobie myślę. E, tak sobie rozważam. Po tych ostatnich waszych komentarzach e, kiedyś myślałam, że ludzie się dzielą tylko na tych, którzy wyznają religię, taką inną politykę, taką inną, potem orientacja seksualna. Potem się okazało, że się dzielą również na tych, co są mięsożerni i na tych, którzy absolutnie mięsa nie. A teraz widzę, że jest ogromny podział na tych, którzy ćwiczą na wolnych ciężarach, i na całą resztę. <laughs> Śmiać mi się z tego chce, dlatego, że yy, jakie to ma znaczenie w ogólnym rozrachunku? Żadne. Dobra, robię kolejną serię i wrócę do Was za chwilę z tymi swoimi dywagacjami. Osobiście uważam, oczywiście, możecie się ze mną nie zgodzić ale taka jest moja opinia że to co robimy na tej siłowni czy gdziekolwiek indziej dla swojego dupska to ma wpływać pozytywnie na naszą głowę i na naszą psychikę i nie ma to nic wspólnego z zadzieraniem nocha bo ja to na wolnych ciężarach ćwiczę a ty nie chodzi bardziej o takie pozytywne figuracje Poczucie tego, że się coś fajnego robi, bo to wpływa potem na nasze życie i zawodowe, i prywatne, na wszystkie aspekty naszego życia, na nasze samopoczucie. Więc jakie to ma znaczenie, czy ja ćwiczę na tych wolnych ciężarach, czy nie ćwiczę na wolnych ciężarach? Jakie to ma znaczenie, czy ja na Smithie robię przesiad, czy na wolnym ciężarze? Jeżeli dobrze się czuję, jeżeli nie łapię żadnych kontuzji, jeżeli pracują te mięśnie, które chcę, mam, mają mi pracować, jeżeli moja sylwetka się poprawia, jakie to ma znaczenie? Czy ktoś na ulicy, słuchajcie, spotka mnie i powie o, pani to na pewno robi na Smithie albo na wolnych ciężarach? No nie. Ludzie mają to w nosie. Albo widzą, że dobrze wyglądasz i się uśmiechasz od ucha do ucha i jesteś pozytywnym gościem. Albo widzą, że chodzisz z zadartym nochem jesteś niezadowolony i wcale to że tak powiem nie świadczy dobrze o tobie więc takie są moje osobiste odczucia i to chciałam z siebie dzisiaj wypluć po ostatnim jakimś takim dziwnym komentarzem kiedy pokazywałam jak fajnie zrobić przysiad na smifie według mnie <laughs> i tyle a dziś słuchajcie zjadam już 400 g węgli suchych, bez tłuszczu. Zjadam około 100 gramów białka. Opiłam się wody i mam wrażenie, że brzuch targam dosłownie po podłodze. Także tak, taki jest mój dzisiejszy vibe. A to dlatego, że pewnie nas mi się ćwiczę. Dobra, robię kolejną serię. Specjalnie dla tych, którzy uważają, że tylko wolny ciężar. the pieces and go rearrange i'll be the best above all the rest put me to the test expect nothing less check as i i'm chess what's happening next He you got the venom a tangible weapon no coming in second this life is a lesson he got a new engine from pain it's a blessing new focus no guessing just bold an obsession all in this possession you got the retention i leave an impression and take a redemption just kill no discretion your mind is a weapon 11-11 it's time for progression Oh, try to play but you never gonna be Wykroki w miejscu, na się również. Tak, lubię sniffa. <grystanie> Ale żeby nie było i żeby połączyć te oba światy, to trzecią serię zrobię sobie z wolnym ciężarem chodzone. Tak. <grystanie> Zwróćcie uwagę na to, że moja pozycja początkowa zaczyna się na stepie. Na stepie mam już sztangę na plecach. Jak zabieram sztangę, to jeszcze stoję na podłodze oczywiście. Dopiero potem wchodzę na step. Cały czas już mam brzuszek wpięty. Już nie ma rozluźnienia. Na górze jeszcze, czyli na stepie się poprawiam i dopiero wolniutko schodzę w dół. Ale zanim założyłam sobie ciężar na sztangę, to najpierw ustawiłam sobie odpowiednio step. I zrobiłam pierwszą, pierwsze kilka ruchów przy pustym gryfie oczywiście Polecam nie robić pierwszej serii bez ustawienia już z ciężarem No i go odłożyłam jak wyszłam na step na samym końcu nie szarpałam się i wy też tak nie róbcie dobrze a tak jak obiecałam, trzecia seria to będzie seria z wolnym ciężarem, żeby nie było hejtu. Dobra, zrobiliśmy tam na pochybel wszystkiemu. A teraz tak czy inaczej wracam na SMIFa. Żeby dupę zrobić. No, odłożę tylko te handle. Jak podchodzę pod sztangę, żeby zrobić przysiad sumo, zaczynam najpierw z klasycznego ustawienia stóp. I z tego ustawienia stóp dopiero zabieram sztangę. Jak już mam sztangę na plecach, stoję, mam spięty brzuch, to dopiero ustawiam sobie stopy. Szerzej, yy, najmniejsze palce odwadzone na bok i wtedy dopiero już jak mam tą pozycję, napięty brzuch, w plecy, to schodzę. Dostały mi jeszcze jakieś dwa ćwiczenia na dupsko, a już jestem tak wypluta, że mi się już naprawdę nie chce. No ale dobra, zrobię jeszcze jedną serię. Potem na Smithie również tu zostanę, a co? I zrobię sobie wykroki na stojąco w miejscu, znaczy siedzę ze stepu i oczywiście zrobię sobie dzień dobry. Pokochałam Smith. Tętno się już uspokoiło, zrobiłam łyk swojego intraszejka i teraz mogę zrobić sobie już dzień dobry. Pewnie zauważyliście, że jakiekolwiek bym to ćwiczenie nie robiła z tą sztangą. Czy to był przysiad, czy to było sumo, czy to były te moje wykroki w miejscu na czwórkę, czy teraz dzień dobry. Podchodzę tak samo, że sztanki, nienerwowo, ze spokojem, równiutko sobie staję na dwóch stopach, na podłożu pewnie, dopiero zabieram sztangę na plecy. Właśnie chodzi o takie budowanie nawyków. Nie tylko same przysiady, ale wszystkie ćwiczenia, które robimy ze sztangą na plecach. Sprzedam Wam taki bardzo fajny tip, sprytny. Tutaj jak robicie dzień dobry. Zazwyczaj w 6, 70 bym ośmieliłabym się powiedzieć, w 65%, bardziej czujecie, że pięta wbija się w podłoże, ja robię w skarpetkach. Jeżeli robicie w butach, to tego tak nie wyczujecie. Ale jeżeli skupicie się na tym, żeby docisnąć paluchy jeszcze do podłoża, to wtedy jeszcze bardziej poczujecie to rozciągnięcie. Także polecam. Ostatnia seria z tej strony, jeszcze mojej dupy nie widzieliście, więc nagrywam. I poszło. Dlaczego lubię ćwiczyć na maszynach? Dlatego, że mogę skupić się na konkretnym ruchu, skupić się na konkretnym mięśniu, mogę się po prostu tym pobawić, docisnąć sobie właśnie o, paluchy do podłoża i bardziej czuć ten mięsień. Więc przy wolnym ciężarze, jeżeli sobie po prostu bierzemy wolny ciężar i zależą na tym, żeby, słuchajcie, machnąć tam, nie wiem, ileś tam kilogramów, żeby sobie ego lifting podbić, czegoś takiego nie ma, po prostu siłujemy się. I pracujemy nad swoją siłą, a nie nad swoimi mięśniami. Przynajmniej ja tak nie mam. <laughs> Może Wy macie. Powiem Wam taką ciekawostkę, że od jakiegoś czasu nie robię w ogóle hip thrustów. Wiecie dlaczego? Dlatego, że po tych dwóch ćwiczeniach, po dzień dobry i po sumo, tak dobrze czuję dupsko, że po hiptrastach tak dobrze dubska nie czuję. I to chyba chodzi o to, żeby dopasować do siebie odpowiednie ćwiczenia, żeby one dawały nam efekty. A nie na zasadzie takiej, teraz jest modne to, to ja też to będę robiła. I takie robienie, wiecie, bez sensu, po to, żeby po prostu porobić, bo to ładnie wygląda. Yy, więc tak, wyeliminowałam na tą chwilę hiptrasty z mojego treningu. Ja w zasadzie już mam dubsko przetyrane. Zrobiłam. Dwa ćwiczenia po trzy serie. I ja już mogłabym tak naprawdę iść i zrobić sobie kardio, ale zrobię jeszcze tutaj sobie dwie serie y, tych moich zakroków y, też na dupsko, żeby je tak jeszcze podpompować trochę. Ego lifting sobie podbuduję. <laughs> U, o, już nie mam siły. Tego nie powinno być. No, zrobiłam tak, taki dziwny ruch, bo już nie miałam siły. Po prostu to nie powinno się zdarzyć, więc muszę sobie zniąć ten ciężar. Z piątkami zrobię. Zasada jest prosta. Skoro odłożyłam sztangę, gryf, będąc na stepie, to tak samo zabieram tą sztangę. Najpierw wejdę na step i dopiero ją zabieram. I tutaj ta noga wykroczna jest długa. Ten krok jest bardzo długi w przeciwieństwie do e, tych wykroków na czwórki. Pracuje nam dupsko. Dotykamy tą nogą do podłoża, ale staramy się nie odbijać. Oczywiście nie da się całkowicie nie odbić, zwłaszcza pod koniec treningu, kiedy się, jesteśmy zmęczeni. A ja już jestem wywalona w kosmos. Zrobię sobie jeszcze jedną seryjkę, ale wiecie, to jest w tej chwili z takim ciężarem, jakbym na bramie robiła pewnie wykopy. Czyli takie można powiedzieć, na dobitkę. ja nie potrafię się ukłonić i dygnąć, ale już skończyłam swój trening. Może się nauczę tego, tej sztuki takiej, kiedy się miałam. I w zasadzie mogę się z Wami już pożegnać, bo będę zmierzała ku ubieżni, żeby sobie tam pochodzić, zregenerować nogi. No i chcę Wam zdradzić swoją tajemnicę że w dalszym ciągu nie poddaję się i chodzę na siłowni, na treningi, na piechotkę. Ech, korzystam z tego zegareczka. Ale wiecie co? Jak nawet więcej kroków zrobię, to e, nie biorę tego pod uwagę, że zrobiłam więcej kroków i o, dzisiaj cardio nie muszę robić. Nie. E, ja e, biorę pod uwagę ten dzień, kiedy zrobię za mało kroków i widzę, że mam tylko 5 tysięcy. Ja mówię, ojej. Coś poszło nie tak. Trzeba się więcej ruszać. I wy też w ten sposób mądrze z tego korzystajcie wynalazka, żeby siebie kontrolować przede wszystkim, że za dużo się siedzi na dupie, eee, a nie od razu sobie dawać nie wiadomo jakie nagrody eee, i, e, i jeść lody od razu i otwierać szampana, bo się zrobiło jakieś ledwo 10 tysięcy kroków. Bo to jest normalne, jak się okazuje, te 10 tysięcy kroków. Eee, kończę na dziś. Kończymy ten trening. Myślę, że wy też macie już dosyć, <laughs> także do zobaczenia, adios, żegnam się jak zwykle z uśmiechem na ryju, <laughs> się podjadło to i człowiek się śmieje i cieszy. I mam nadzieję, że zadacie mi jakieś ciekawe pytania, że mogła faktycznie taki skleić materiał Q&A, a ja też chętnie wam skleję materiał z tego mojego żarcia, bo widzę, że jesteście znowu ciekawi co ja teraz mam na talerzu. Do zobaczenia.